Siemson, z tej strony Kawa. Ja Was witam na nowej edycji trybu Survival 1.19.4. Nowa edycja startuje już dzisiaj o godzinie 18. Wszystkich zapraszam na start nowej edycji. Zobaczcie, co się już zmieniło na tej edycji. Został wprowadzony End na tą nową edycję. Bardzo dużo graczy prosiło, aby taki świat End został właśnie włączony. No to myśmy go włączyli dla naszych graczy. Ale na samym wstępie chcę Wam powiedzieć o konkursie. Jeżeli po tym odcinkiem uda Wam się wbić 150 łapek w górę, to w następnym odcinku losujemy sobie 4 rangi eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. A zwycięzcy z poprzedniego odcinka to gracz Paradoksalnie oraz Shadow King. Gratulacje dla tych graczy. Oni otrzymali rangę eVIP na 30 dni na tryb, na jaki chcieli. Dobra, zobaczcie. W sumie zaczniemy sobie od tej strony. Tutaj mamy strefę gracza, mamy enchant, kowadełko gracza. No a tutaj znajduje się crafting, kuboid 50 na 50. Pamiętajcie, musicie go wykraftować, czyli kamień wokół, a środku blok żelaza. No i wtedy wykraftujecie właśnie taki kuboid, który postawicie sobie na mapie i ten teren jest już wasz. Dopiero gdy go zniszczycie, no to wtedy ten teren już nie będzie należał do was. Pamiętajcie, mamy też komendę /crafting. Po wpisaniu sobie tej komendy ukaże wam się taki przenośny crafting, jeżeli będziecie gdzieś poza spawnem. Tutaj macie wszystkie komendy pod slash teren i rozmiar to standardowy, a rozmiar kuboidu wynosi 50 na 50. Zobaczcie, tutaj jest random teleport. Po kliknięciu sobie w guzik zostaniecie przeteleportowani w losowe miejsce na mapie. Z tej strony jest wyjście na PvP, ale na PvP pójdziemy sobie za momencik, bo chcę wam jeszcze pokazać tutaj dookoła cały ten spawn. Zobaczcie, tutaj mamy wejście do endu. No i to wejście w sumie będzie chyba otwarte od razu. Dajcie znać w komentarzach, czy mamy zrobić tak, żeby end włączyć dopiero powiedzmy w sobotę, czyli dzień po starcie, czy end ma być włączony od razu na starcie. To jest bardzo ważne dla mnie, więc dajcie znać w komentarzach. Tutaj mamy regulamin serwera, jak zacząć grę, przydatne komendy, w sumie wszystkie najbardziej przydatne komendy na serwerze, RTP, czyli właśnie losowe koordynaty na mapie, ta teleportacja, Sweet Home, Gamma, zobaczcie, teren, teren home, TPA, crafting, wszystkie nasze social media. Pamiętajcie, na Discord jest również konkurs na rangi eVIP, tak samo jak na YouTubie oraz na fanpage'u, więc macie aż trzy możliwości, aby wygrać sobie taką rangę eVIP. Z tej strony, czyli jeżeli obrócicie się w drugą stronę, znajduje się darmowe jedzonko. Tutaj mamy dwa spawnery świnek, więc możecie sobie tutaj przyjść i jeżeli będziecie głodni albo będziecie mieli mało jedzonka, no to sobie taką świnkę zabijecie. Mamy jedno z dwóch wyjść No i w sumie tutaj prowadzi takie wyjście w sumie na strefę PvP, ale pamiętajcie, to nie jest ta strona, gdzie pewnie wszyscy będą walczyć. Wydaje mi się, że po tej stronie wszyscy, no wydaje mi się tak, będą walczyli, bo zobaczcie, jak na tej edycji prezentuje się to PvP. Zobaczcie, mamy tutaj jeden, drugi most, tutaj mamy przewrócone takie drzewienko, są porobione cave'y, takie pułapki, zobaczcie, tu jest nawet beczka na sam dół. Mamy też domek i powiem Wam, że to PvP wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i tak się prezentuje jeszcze spawn tutaj z zewnątrz. Mamy parkour zrobiony tutaj na górę, więc też będzie możliwość wyjścia właśnie na ten zamek. No tutaj w sumie byliśmy. No i tak to wygląda jeszcze z tej strony. Zobaczcie, mamy tutaj drogę. Spawn wygląda jak dla mnie bardzo mega, bomba. Zobaczcie. W sumie dajcie też znać w komentarzach, co myślicie o tym spawnie, ale mi się bardzo, bardzo podoba. No i co? To byłoby w sumie wszystko. End, spawn, nether spawn, zobaczcie już sobie sami. Sami go sobie ocenicie, zobaczycie, jak to wygląda. No i co? Startujemy już dzisiaj o godzinie 18. Wszystkich zapraszam na start. Startujemy o godzinie 18. Dobra, do zobaczenia na starcie. Yo.